Cześć! Jak już zapewne wiecie, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a. Pytacie mnie ostatnio, odkąd zrobiło się ciepło, że koła, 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 czy szytka, czy opona, że nowe koła do mojego roweru, wiesz, bo żeby było szybciej. No i tak mnie pytacie codziennie, to pomyślałem, że nagram wam dzisiaj film o kołach. O kołach szosowych. Mamy trzy w zasadzie w tej chwili obowiązujące rodzaje ogumienia, które możemy w tych kołach zastosować. Szytka, legendarna szytka, opona z dętką, to wszyscy wiemy, opona z dętką to wszyscy mamy i tak dalej. I opona tubeless. Co to jest ta opona tubeless? Zaraz to wszystko ustalimy i opanujemy ten cały bałagan. Zacznijmy może od tego, jakie to są właśnie rodzaje ogumienia. Co to jest szytka? Szytka to mój dziadek był kolarzem i on miał koło na szytka, wiesz, ruskie szytki i po nocy się te szytki szyły i tak dalej. O co chodzi z szytką? Szytka to jest nic innego jak opona z zaszytą w środku dętką. Tutaj mam takie koło dla Was przygotowane z szytką, która jest nienaklejona. Absolutnie nie można na tym jeździć. Żeby można było jeździć, to trzeba to posmarować klejem, poczekać aż przyschnie, posmarować jeszcze raz, bla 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 i nakleić. Można też nakleić na taśmę, wtedy gorzej trzyma, ale szybciej się nakleja i tak dalej. I ta szytka to jest nic innego właśnie jak opona szosowa wykonana troszeczkę inaczej, to znaczy ona nie ma rantu tutaj, tylko obie części tej opony się schodzą i są tu ze sobą zeszyte. Nie widzicie tego szycia, bo jest zaklejone na końcu bawełnianą taśmą, którą potem smarujemy klejem. Ale dokładnie tak to wygląda, że w tej szytce w środku jest cieniuteńka dętka. To wszystko jest zaszyte w postaci w zasadzie takiego po prostu kiekiej łaski. I to zakładamy sobie na koło w ten sposób. Koło powinno być posmarowane klejem. Tak, jest to wyrównywane. Czekamy aż wyschnie. Jeżeli zakładamy to na taśmę, to od razu jest e, przyklejone. Takie koło na szytkę z naklejoną szytką napompowaną wygląda na przykład tak jak ten dysk. Co to jest dysk, do tego też dojdziemy. Także ktoś, kto nie jest super fachowcem od ogumienia, to pewnie nawet nie widzi różnicy, ale generalnie tak właśnie wygląda naklejona szytka. Dokładnie w zasadzie tak samo jak opona. Zdradza to, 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 że to jest szytka tak naprawdę to, że tutaj są drobinki kleju. Jakie są zalety szytki? Bo wady są dość oczywiste. Skomplikowana wymiana, w zasadzie niewykonalna w polu, bo trudno wozić ze sobą zapasową całą szytkę, żebyście mieli pojęcie, jakby to wyglądało, gdybyście chcieli wziąć ze sobą zapasową szytkę, to wam mogę pokazać, ile to zajmuje miejsca zwinięte. To zajmuje mniej więcej tyle miejsca, także raczej trudno sobie wyobrazić wożenie czegoś takiego. Pamiętacie pewnie czarno-białe zdjęcia kolarzy z Tour de Pologne, jak oni mieli na przykład tutaj przepasane takie o i tak dalej. No to właśnie, to właśnie były szytki. Ja się chyba w ogóle zakładało jakoś tak, tak, tak i tak. O, i tak się to woziło. I to były szytki. No ale mamy dwudziesty pierwszy wiek, już nie wozimy ze sobą szytek zapasowych.
Co można zrobić z szytką? Jak się przebije, to Wam zaraz, e, zaraz też pokażę. Ale tak właśnie wygląda szytka. I teraz tak, zalety szytki. Generalnie szytka do niedawna była najszybszym rodzajem ogumienia. Lepiej niosły te koła. Były w totalu lżejsze, miały mniejsze opory toczenia niż najlepsze opony. To się w tej chwili trochę zmieniło, opowiem o tym w dalszej części filmu. Jakie jeszcze zalety ma szytka? No podstawowa zaleta szytki, którą wykorzystują zawodowcy, jest taka, że w momencie jak się szytka przebija, tak samo jak e, przebija nam się na przykład opona, to tracimy powietrze całe w, w naszym kole, tak? I w tym momencie w szytce dalej klej trzyma nam ogumienie na obręczy. Mamy tą sekundę czy dwie, zanim ta szytka się zerwie, żeby jeszcze wykonać jakieś, e, jakieś działanie, na przykład wyhamować nasz rower, tak? Dlatego zawodowcy jeżdżą na szytkach, szczególnie odcinki górskie, bo szytki zapewniają większe bezpieczeństwo w przypadku defektu. Jak zachowa się przebita opona? No to pewnie każdy z Was wie. Przebita opona w momencie utraty ciśnienia natychmiast zsuwa się z obręczy i nasze koło jedzie gołą obręczą po asfalcie. Jeżeli jest to obręcz karbonowa, to mamy ją od razu do wywalenia do śmieci. Jeżeli jest to obręcz aluminiowa, to jest szansa, że nie rozleci się od razu, ale aluminium na asfalcie ma zerową przyczepność, w związku z czym my lecimy do rowu. Dlatego zawodowcy używają szytek, bo po prostu bezpieczeństwo takiego koła w przypadku przebicia jest większe. I to w zasadzie koniec zalet szytek. Są szybkie, już w tej chwili nie są najszybsze, ale są szybkie i są bardziej bezpieczne w przypadku przebicia niż opony. Z tym, że niestety mają pewne wady. Niemożność wymiany na trasie, wysoka cena szytki, bo najtańsza szytka, tak zwany kartofel, kosztuje około stu paru złotych w tej chwili na rynku, a przyzwoita szytka to jest wydatek rzędu dwieście do dwieście pięćdziesiąt. Te topowe, już abstrahując od szytek torowych po tysiąc złotych, topowe szytki na szosę potrafią kosztować czterysta pięćset złotych. Przebicie takiej szytki w zasadzie skutkuje koniecznością jej wymiany i kosztami związanymi zarówno z ceną samej szytki, czyli te między dwieście a pięćset złotych musimy wydać na szytkę, plus w zasadzie rozsądnie jest to dać do serwisu, bo jest to bardzo dużo pracy, żeby zedrzeć stary klej i nakleić nową szytkę, więc kolejną stówę wydamy na, na wymianę tego. Tutaj mamy taką szytkę, zupełnie przypadkiem jest przebita, ma takie całkiem spore przecięcie, dwa trzy milimetrowe. Co możemy z tym zrobić? No, jesteśmy gdzieś w trasie, przebiliśmy szytkę, czy jesteśmy na zawodach e, triatlonowych, nie ma koła zapasowego, nie ma możliwości wymiany. Możemy takie koło, z którego zeszło powietrze, załatać uszczelniaczem w sprayu. Działa to tak mniej więcej jak pianka do golenia to wygląda. Z tego się wydobywa po naciśnięciu taka biała pianka jak pianka do golenia, która w zetknięciu z powietrzem zamienia się w zwulkanizowaną gumę. Zakładamy konektor na zawór w dolnym położeniu i wstrzykujemy zawartość uszczelniacza do naszej szytki, przytrzymując cały uszczelniacz sprayu do momentu, aż przestanie przepływać z pojemnika do naszej szytki. Zdejmujemy to. Po wstrzyknięciu uszczelniacza mamy w kole około cztery pięć atmosfer. To pozwala dojechać do mety, omijając na dziury, pamiętając, że mamy trochę niższe ciśnienie. Możemy zaryzykować i dopompować koło, czy to ręczną pompką, czy pompką na nabój C O dwa, ale musicie pamiętać, że w punkcie, gdzie mieliśmy dziurę i uszczelniacz załatał nam ją przez zwulkanizowanie się w tym miejscu płynu w gumę, przy bardzo wysokim ciśnieniu, jeżeli napompujecie znowu siedem, osiem, dziewięć, dziesięć atmosfer, to ciśnienie może wybić ten korek, który się utworzył i znowu e, będziemy mieli przebicie, gdzie niekoniecznie to się musi udać załatać. Także jeżeli po wstrzyknięciu uszczelniacza koło jest szczelne i można na nim jechać, to ja sugeruję skończyć zawody i zająć się naprawą ogumienia potem. Podobnie uszczelniacz zadziała w przypadku opony z dętką. Kończąc temat szytek, jest jeszcze jedna podstawowa różnica pomiędzy systemem kół na szytki i na opony. Mianowicie jest to obręcz takiego koła. Koło na oponę ma zupełnie inną obręcz niż koło na szytkę. Koło na szytkę, jak się przyjrzycie, w zasadzie nie ma tutaj rantu, ma tylko taką gładką powierzchnię półokrągłą, na której naklejamy naszą szytkę. Dzięki temu to koło jest lżejsze, bardziej odporne na uszkodzenia i tańsze w produkcji. Koło pod oponę, w tej chwili też bez problemu już dostępne w technologii full carbon, musi mieć charakterystyczny rant, przy którym stopka opony ma się gdzie zaczepić. Koło full carbon pod oponę będzie sporo droższe od koła pod szytkę, będzie trudniejsze w wykonaniu, będzie troszeczkę cięższe, ale za to będzie dużo łatwiejsze w eksploatacji i będzie dużo tańsze w eksploatacji, dlatego że w przypadku, jeżeli na treningu bądź zawodach złapiecie gumę, to wymieniacie dętkę za dwadzieścia złotych, chyba że przetniecie oponę na amen, no to jeszcze oponę za sto czy dwieście złotych, a nie od razu szytkę za dwieście, trzysta czy pięćset złotych plus wymiana w serwisie, która trwa i też kosztuje około stu złotych. Więc takie są różnice w technologii wykonania kół. W zasadzie koła pod szytkę w tej chwili już są wszystkie full carbon, raczej się nie trafiają aluminiowe czy w technologii aluminiowo-karbonowej. Za to koła pod opony jak najbardziej jeszcze trafiają się z rantem aluminiowym. Drugi, najpopularniejszy rodzaj kół do szosy są to koła na oponę. Jakie mamy opcje w kołach na oponę? Ano podstawowy model jest to aluminiowy niż, niski stożek. Następne koła to może być trochę wyższy stożek. Tutaj akurat już mam karbonowe, ale pomiędzy tym a tym jeszcze jest opcja na jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści pięć milimetrów rant aluminiowy.
Potem wchodzą obręcze, w zasadzie potem wchodzą obręcze aluminiowo-karbonowe. Takie koło wygląda w ten sposób, że mamy rant aluminiowy, który zapewnia lepsze hamowanie, większą odporność na uderzenia. Koło też dzięki temu jest najczęściej tańsze, że jest aluminiowo-karbonowe. Niestety jest ciut cięższe, ale dla szczególnie więcej ważących zawodników lub do rowerów, które nie będą eksploatowane w wysokich górach, gdzie waga, którą wozimy ze sobą pod każdą górkę, robi znaczenie, to nie jest dramatycznie ważne, te parę gramów, a aerodynamikę zapewnia po prostu karbonowy stożek takiego koła. Także może być aluminiowy stożek, on wtedy jest raczej niski, taki podstawowy lub ciut wyższy, koło dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu milimetrów. Potem koła alukarbon to są najczęściej profile od około czterdziestu milimetrów, maksymalnie nawet do, do osiemdziesiątki spokojnie można taki model kupić. No i potem wchodzi cała rodzina full karbonowych kół, które mają profile od trzydziestu aż w zasadzie do, do pełnych kół, do dysków. I tutaj już cała obręcz jest wykonana z karbonu. Jest to najlżejsze rozwiązanie, z tym, że musicie pamiętać, że efektywność hamowania na obręczy karbonowej jest niższa niż efektywność hamowania na obręczy aluminiowej. Takie koło jest łatwiej uszkodzić, jeżeli wpadniecie w dużą dziurę, plus przy długich hamowaniach w wysokich górach, w Polsce raczej się to nie przydarza, ale jeżeli pojedziecie z takim rowerem za granicę w Alpy czy inne lokalizacje, gdzie będą długie zjazdy, a swoje ważycie, to klocek hamulcowy jest w stanie tak rozgrzać te koła, szczególnie tańszych marek, że zaczną się rozklejać tutaj na powierzchni hamującej. Także warto zapoznać się ze specyfikacją kół, zanim je kupicie, i warto troszeczkę poduczyć się, jak te koła eksploatować, jak efektywnie hamować, żeby ich po prostu nie przegrzewać. Nowym rozwiązaniem, które wchodzi w tej chwili w kołach szosowych, są hamulce tarczowe i koło, które trzymam w ręku, jest już właśnie przystosowane pod hamulec tarczowy. Na pierwszy rzut oka ono się prawie nie różni od koła do hamulców zwykłych. Najprościej jest to poznać po tarczy, jeżeli macie przed sobą takie koło i nie wiecie, czy ono jest pod hamulec klasyczny, czy pod tarczę. Po pierwsze, koło pod hamulec musi mieć krawędź, na której klocek hamujący będzie mógł pracować. Tutaj widać, że jest napis do samego rantu, w związku z czym tutaj nie ma miejsca na klocek. A jednocześnie koło pod dysk musi mieć oczywiście mocowanie pod dysk. Ono może być zasłonięte, ale musi tu być pierścień centerlock, a przy kole pod zwykłe hamulce po prostu nie ma mocowania pod tarczę i te koła nie są ze sobą wymienne. Jeżeli kupicie koła pod dysk, musicie mieć rower pod dysk. Jeżeli kupicie koła pod klasyczne hamulce, musicie mieć klasyczne hamulce. Nie da się do roweru, który nie ma tarczy, zamontować tarczy i nie da się do roweru, który ma klasyczne hamulce, włożyć koła pod tarczę, którego obręcz nie jest przystosowana do pracy klocka hamulcowego. To jaki profil koła, jaką wysokość stożka powinniście dla siebie wybrać? To zależy od tego, gdzie będziecie jeździć, jak chcecie jeździć i ile ważycie. Bo co do zasady, im cięższy zawodnik, tym wyższy może być profil koła z kilku względów. Po pierwsze, wyższe koła są sztywniejsze, mocniejsze, w związku z czym są wytrzymalsze, a po drugie, przy masie własnej ridera z rowerem dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć kilogramów, boczne podmuchy wiatru będą dużo mniej odczuwalne niż przy wadze dziewczyny pięćdziesiąt kilogramów na rowerze siedem kilogramów. Jeżeli takiej, e, szczupłej dziewczynce założymy koło o wysokim profilu, na przykład taką osiemdziesiątkę jak mamy tutaj, to boczny podmuch wiatru na przednie koło z takim profilem jest w stanie taką laskę zdmuchnąć do rowu. A jeżeli takie same profile założymy chłopakowi, który waży sto kilogramów plus jego rower pod dziesięć z wyposażeniem i tak dalej, no to na zestawie sto dziesięć ryzyko wpadnięcia do rowu przy podmuchu wiatru będzie znacznie mniejsze. Także zdecydowanie na wietrzne trasy, dojazdy w górach dla lekkich riderów sugeruję zamykać się w wysokościach profili trzydzieści do pięćdziesięciu, czyli tej wysokości rant obręczy, bo większe koła ładnie wyglądają, mają troszeczkę lepszy parametr aerodynamiczny, ale kłopot z utrzymaniem ich na kierunku jazdy i ryzyko wypadku związanego z tym, że zostaniecie wytrąceni ze swojego toru jazdy, jest znacznie większe niż potencjalny zysk aerodynamiczny na tym, że profil jest troszeczkę wyższy. Specjalnym modelem kół są dyski. Co to takiego jest dysk? Dysk to jest nic innego jak dysk, czyli coś, co jest całe okrągłe i czarne najczęściej. Jest to pełne koło. Może występować w wersji na szytkę, tak jak tutaj mamy przyklejoną szytkę do obręczy. Wtedy najczęściej rant jest full carbon, lub w wersji na oponkę, tak jak tutaj. Rant jest aluminiowy, może być też full carbon, ale jest przystosowany pod oponę, którą możemy sobie łatwo zdjąć. Taki dysk będzie lepszy do treningów czy do zawodów dla kogoś, kto potrafi sobie sam wymienić dętkę i startując na zawodach na przykład za granicą jest na tyle zdeterminowany, żeby stracić te parę minut, wymienić dętkę, ale ukończyć połówkę czy pełnego Ironmana. A dla kogoś, kto gra bank i w razie czego będzie ratował się tylko uszczelniaczem, lepsze będzie koło na szytkę, którą jest troszeczkę trudniej przebić, ale jak już się przebije i nie uszczelni uszczelniaczem, to w zasadzie mamy po zawodach, bo tego się na trasie nie da wymienić. Ostatni rodzaj kół i ogumienia, które możemy zastosować, jest to zestaw tubeless. Często koło fabrycznie ma już naklejoną opaskę, tak jak mamy tutaj to w tych kołach D T, z napisem tubeless ready. Co to oznacza? To oznacza nie mniej, nie więcej, tylko tyle, że na to koło wystarczy założyć oponę przystosowaną do eksploatacji w wersji tubeless. Tubeless to znaczy bez dętki. Założyć zawór, to jest taki specjalny zawór, jak gdyby wycięty z dętki powiedzmy. Montujemy go w naszym kole, zakręcamy nakrętką, która to ustabilizuje i mamy w tej chwili po założeniu opony i wlaniu do środka uszczelniacza zestaw tubeless, czyli koło przystosowane do eksploatacji bez dętki. Podczas ostatniej wizyty w fabryce D T badania, które pokazała ta szwajcarska firma, wykazały, że koło pod tubeless jest w tej chwili najszybszą dostępną wersją ogumienia szosowego. To znaczy najszybsza jest w tej chwili opona w tublesie, ona w ogóle nie ma dętki i tarcie, opory jazdy są najmniejsze. Potem jest szytka, która ma cieniuteńką dętkę zintegrowaną, zaszytą w środku w sztyce. I ostatnia, najmniej efektywna, ale najtańsza i najłatwiejsza do serwisowania, do wymiany samemu, jest wersja opona z dętką. Dodatkową zaletą kół tubeless jest to, że wyjeżdżając na trening możemy w zasadzie wziąć ze sobą tylko pompkę, bo jeżeli przebijemy to koło, to mleko wlane do środka powinno dosyć szybko uszczelnić miejsce przebicia i tylko dopompowujemy je, żeby sobie dokończyć trening. Awaryjnie możemy ze sobą wziąć też dętkę, bo jeżeli przecięcie będzie duże, to możemy wykręcić ten zawór, wyjąć go stąd, zdjąć oponę, włożyć do niej dętkę, założyć to wszystko z powrotem na nasze koło i przekształcić koło, które było z samą oponą w systemie tubeless, na zwykły system opona z dętką. Także jest to najbardziej uniwersalne, najbezpieczniejsze rozwiązanie, jednocześnie najszybsze. Myślę, że dosyć szybko wersja tubeless zastąpi szytki, które są dość trudne w eksploatacji i podejrzewam, że stopniowo będą wychodzić z użycia. Tubeless w zasadzie możecie wykonać na każdym kole przystosowanym pod oponę, bo koła fabrycznie przystosowane do tubelessa mają, tak jak mówiłem, już naklejoną taśmę odpowiedniej szerokości, zawierają najczęściej w zestawie odpowiedniej długości zawory i praktycznie nawet w domu można to sobie zmontować. Jeżeli macie zwykłe koła i chcecie użyć je pod tubeless, musicie kupić do nich opony w systemie tubeless. One mają inną stopkę, troszeczkę precyzyjnie wykonaną, tak żeby to się łatwiej uszczelniło na naszym kole. Możecie dokupić taśmę uszczelniającą odpowiedniej długości zawór albo oddać to wszystko do serwisu, który dla Was te koła zmontuje w systemie tubeless i w zasadzie każde koła oponowe można przekształcić w system tubeless i używać ich w systemie tubeless. Podsumowując, najtańsze rozwiązanie jest to opona z dętką, uniwersalne, tanie, treningowe, do ścigania amatorskiego. Drugie z rozwiązań jest pod względem kosztowym, jest to tubeless, jednocześnie jest to najszybsze rozwiązanie, najbardziej efektywne i ja osobiście najbardziej ku niemu się skłaniam. Jest to zestaw bez dętki, czyli obręcz, opaska uszczelniająca, założona na to opona, wlane do środka mleczko, zestaw jest gotowy. I ostatnie, trzecie rozwiązanie jest to specjalne koło pod szytkę i naklejona na nie szytka. Do niedawna było to najszybsze rozwiązanie stosowane przez zawodowców. W tej chwili dla mnie jedynymi zaletami tamtego rozwiązania jest bardzo trudna przebijalność tego zestawu, bo szytka jest dość odporna na dobicia, przebicia i tak dalej. No i bezpieczeństwo przy przebiciu, bo zanim szytka zerwie się z obręczy, to macie tą sekundę czy półtorej, żeby zatrzymać rower. Podsumowując te wszystkie zalety i wady, według mnie system tubeless jest optymalnym rozwiązaniem na w tej chwili praktycznie dla każdego ridera. A szytka ma jeszcze jedną zaletę. Jest to jedyny typ ogumienia, przy którym możecie użyć naprawdę absurdalnie wysokich ciśnień.
W samochodzie dla porównania jeździcie na około dwóch atmosferach, jeżeli mówimy o aucie osobowym. To jest dwa, dwa z groszem. Przy kole pod oponę z dętką czy pod tubeless będziemy poruszać się w zakresie ciśnień sześć do ośmiu atmosfer. Ogranicza nas wytrzymałość opony, ogranicza nas też wytrzymałość obręczy na zro-, na rozrywanie. Szytka, ze względu na to, że koło jest wykonane inaczej i w zasadzie ciśnienie z ogumienia nie rozsadza nam obręczy, bo ona jest tylko delikatnie wklęsła, to ciśnienia, które wytrzymują obręcze pod szytkę, są znacznie wyższe i w zasadzie ogranicza nas tylko wytrzymałość szytki, a ta z kolei też jest wyższa niż opony z dętką i wynosi zazwyczaj dwanaście czternaście atmosfer maksymalnie. Także przy zestawie opona z dętką czy opona w tublesie będziecie mieli do dyspozycji ciśnienia z zakresu sześć osiem atmosfer, a przy zestawie na szytkę maksymalne ciśnienie będzie zawierało się pomiędzy dziesięć a czternaście atmosfer. Także jeżeli jesteście bardzo ciężkim zawodnikiem albo chcecie jeździć na czas, gdzie do minimum chcecie, e, ograniczyć opory toczenia, tarcza i tak dalej, no to zestaw na szytkę dalej będzie najszybszy, bo pozwoli użyć znacznie wyższych ciśnień niż zestaw na opony. To tyle, jeżeli chodzi o systemy szytka, dętka, tubeless i dobrane do tego koła. Dzięki, do zobaczenia w następnym odcinku.